Że oni go...
Ej!
Może pan opowiedzieć swoją wersję, niech pan się przedstawi imię i nazwisko.
Ej, panowie! Po pierwsze, nazywam się Adam Czapski. Nic nie zrobiłem, stałem grzecznie.
Czy pan zrobił coś, co mogło sprowokować policję?
Nie, nic nie zrobiłem.
Na jakiej podstawie pana zatrzymali? Jakiego artykułu?
Naprawdę nie wiem, o co chodzi.
Na podstawie jakiego artykułu państwo zatrzymacie tego człowieka?
O właśnie.
Jaka telewizja?
Proszę o podstawę prawną.
Premium Media, na jakiej podstawie został pan zatrzymany? Czy zostały panu przedstawione zarzuty?
Nic nie zrobiłem.
Proszę podstawę prawną.
No ale co to jest za... Działacie panowie w świetle pewnego prawa i w świetle tego prawa...
Wie pan co?
Podstawa, jakie są zarzuty?
Nic nie zrobiłem. Proszę się odsunąć, proszę nie utrudniać.
Naprawdę Nazwisko, imię.
Nawet...
O.
Jeszcze raz, ja z panem się skontaktuję. Niech pan powie na imię.
Proszę nie.
Podszedłem tam z góry, zauważyłem kilku leżących młodych ludzi krzyczących coś o swoim nazwisku i imieniu i żeby im pomóc. Jeśli ktoś pyta, prosi mnie o pomoc, wręcz błaga, to był bardzo drżący i wołający o pomoc głos. Podleciałem, żeby przynajmniej zapytać, co się stało i sfotografować całe zejście. Chodzi o jakieś utrwalanie tego na nośniku. Zapytałem tego pana, po pierwsze, jakie jest nazwisko i imię. Przedstawił się, mam to nagrane i potem zapytałem, na jakiej podstawie, czy wie, na jakiej podstawie został zatrzymany, na jakiej podstawie prawy. Stwierdził, że nie zostało mu to powiedziane, że sam nie wie. Zapytałem, czy zrobił coś, co mogło sprowokować policjantów, co dałoby im jakąś możliwość później tłumaczenia się ze swoich czynów, tak ostrych, bo został ten pan powalony jakimś, nie wiem, nie kajdankami, ale czymś skuty, nie mógł, z tyłu miał swoje ręce, nie mógł się ruszyć i krzyczał cały czas, błagał o pomoc. Otoczyło mnie w tym momencie, jak zacząłem pytać i poprosiłem, zapytałem się, czy mogę nagrywać jego głos. Otoczyło mnie już kilku funkcjonariuszy, ale jeszcze mogłem nagrywać, bo była druga kamera. Zacząłem, w tym czasie tego pana podnoszono, coraz więcej funkcjonariuszy otaczało tego pana, mnie odsuwając. Doszliśmy tutaj do asfaltowej tej drogi, tego początku. Otoczyło mnie jeszcze więcej i zacząłem, cały czas pytałem o tą podstawę prawną. Zacząłem pytać funkcjonariuszy, na jakiej podstawie oni go zatrzymują. Milczenie, ściana milczenia. Zapytałem, dlaczego, jeśli milczą, to dlaczego go dalej trzymają? Dalej zaczęto mnie odpychać, coraz większa ilość tych zielonych tutaj Takich powłoczkach z napisem policja. Jeden podleciał gdzieś z zewnątrz, w moją komórkę uderzył, wyleciała gdzieś tak 4-5 metrów, może mniej, gdzieś tak 4 metry, 3 metry, bardzo wysoko, w każdym razie subiektywnie trudno to ocenić, i upadła. Prawdopodobnie z nastawieniem, że ta komórka jak się rozbije, nie będzie żadnej relacji. Media moje są, moja komórka leciała, było streamingiem nadawane na mój serwer domowy i zostało to utrwalone. Także jeszcze powiedziałem tym panom, żeby temu panu, który podleciał, poszedłem za nim, żeby się wylegitymował. Znowu ściana milczenia, schował się w krąg swoich współtowarzyszy, mnie odepchnięto i zapytano, czego tu szukam. Na tym się skończyła. Zacząłem szukać komórki i tyle.
No nie uważa pan, że takie działania policji no, są zupełnie bezpodstawne, bezprawne, podobne do tych ludzi, którzy dzisiaj robili awantury w Warszawie?
Trudno mi to ocenić, nie wiem, co było wcześniej, nie wiem co, jakie, ja znam, nawet nie znam tej jednej wersji, bo nie pozwolono temu panu powiedzieć dokładnie, jaka jest wersja. Mając wycinek raptem jakiegoś zdarzenia, trudno mi ocenić, czy mieli państwo taką, ci panowie tutaj z pałkami taką postawę.
No ale chodzi o samo potraktowanie pana, tak?
Dla mnie, jeśli chodzi o mnie, wiadomo, nie, to jest bez dwóch zdań, to po prostu nie ma, żyjemy w państwie, w demokracji. Demokracja, jednym z filarów, na którym stoi, jest wolność prasy, wolność słowa. Jeśli ona jest uniemożliwiona, to w tym momencie demokracja upada. Dlatego tutaj bez dwóch zdań zostałem potraktowany niesprawiedliwie i z naruszeniem wolności demokratycznej.